Kochani, witam Was bardzo serdecznie w tej niedzielnej medytacji nad Słowem Bożym. I zanim otworzymy nasze Biblię na pierwszym czytaniu z Księgi Mądrości Syracha, przyzywajmy najpierw Ducha Świętego, żeby właśnie teraz, w tym momencie nawiedził nasze serca, także nasze umysły swoją łaską i swoim światłem. Zatem rozpocznijmy tę modlitwę przed niedzielą w imię Ojca i Syna, i Ducha Świętego. Amen. Przyjdź, Duchu Święty, przemień nasze wewnętrzne napięcie w święte odprężenie. Przemień nasz niepokój w kojącą ciszę. Przemień nasze zatroskanie w spokojną ufność. Przemień nasz lęk w nieugiętą wiarę. Przemień naszą gorycz w słodycz Twej łaski. Przemień mrok naszych serc w delikatne światło. Przemień naszą obojętność w serdeczną życzliwość. Przemień naszą noc w Twoje światło. Przemień zimę naszych dusz w Twoją wiosnę. Wyprostuj nasze krzywe drogi, wypełnij naszą pustkę, oczyść nas z pychy, pogłębiaj naszą pokorę, rozpal w nas miłość. Spraw, abyśmy widzieli siebie, jak Ty nas widzisz, abyśmy mogli poznać Ciebie, jak to obiecałeś, i byli szczęśliwi według Twojego słowa. Błogosławieni czystego serca, albowiem oni Boga oglądać będą. Czytanie z Księgi Mądrości Syracha. Złość i gniew są obrzydliwościami, których trzyma się grzesznik. Tego, kto się mści, spotka pomsta od Pana. On grzechy jego dokładnie zachowa w pamięci. Odpuść przewinę bliźniemu, a wówczas, gdy błagać będziesz, zostaną ci odpuszczone grzechy. Gdy człowiek żywi złość przeciw drugiemu, jakże u Pana szukać będzie uzdrowienia? Nie ma on miłosierdzia nad człowiekiem do siebie podobnym. Jakże błagać będzie o odpuszczenie swoich własnych grzechów? Sam będąc ciałem trwa w nienawiści. Któż więc odpokutuje za jego przewinienia? Pamiętaj o rzeczach ostatecznych i przestań nienawidzić. O rozkładzie ciała, o śmierci i trzymaj się przykazań. Pamiętaj o przykazaniach i nie miej w nienawiści bliźniego. O przymierzu Najwyższego i daruj obrazę.
Uprzedzenia. Każdy i każda z nas ma jakieś. W jakimś konkretnym momencie zostaliśmy skrzywdzeni albo dotknięci. Albo przez to przyjaciela, albo członka rodziny, może współpracownika z miejsca pracy. I możemy przez to czuć się zranieni i przez to tak długo myśleć o gniewie, aż będziemy naprawdę czuli się jak ofiary tego złego traktowania. Ale Bóg w pierwszym czytaniu mówi tej niedzieli, mówi nam, że taka postawa nie jest dobrą odpowiedzią na ciosy, które otrzymaliśmy. Kiedy Syrach napisał te słowa jakieś 2000 lat temu, to doświadczył czegoś, co współcześni psychologowie zaczynają dopiero rozumieć. Czego? Tego właśnie, że powstrzymywanie się od przebaczania sobie nawzajem wpływa na nasze i psychiczne, i fizyczne zdrowie. Nieprzebaczanie podnosi nam ciśnienie, przeszkadza nam w spokojnym zasypianiu, osłabia też nasz system odpornościowy. Więcej, możemy także obniżać z dnia na dzień naszą zdolność do ufania sobie nawzajem, a nawet możemy powodować, że negatywnie myślimy o swoim własnym życiu. To wszystko powoduje w nas nieprzebaczanie. Ale dlaczego mielibyśmy trzymać się zatem złości i gniewu? Rzeczy, które niszczą nas i krzywdzą. Kiedy wybieramy przebaczenie, to nawet jeśli ta druga osoba wcale o nie nie prosi, to my przestajemy być zniewoleni. Wtedy zwyciężamy nasz stres, nasz żal, negatywne nastawienie, które trzymało się w nas jak nie wiem co. A co najważniejsze, otwieramy się wtedy na łaskę. Bóg zaczyna uzdrawiać od środka nasze serca to, co raniło nas w nas samych. Dlaczego? Dlatego, że tylko Bóg zna i wie dokładnie wszystko to, przez co musieliśmy w życiu przejść. Sposoby, w jakie zostaliśmy skrzywdzeni oraz to, jak też my sami krzywdzimy czasami innych. I wtedy On przebacza nam w taki sam sposób, jak ten I wtedy Bóg przebacza nam w taki sposób, jak ten wspaniałomyślny król z Ewangelii, którą usłyszymy tej niedzieli. Czasami możemy się też zastanawiać, kochani, jak mam przebaczyć komuś innemu, mojemu bratu lub siostrze. Nie umiem.
Cóż, czasami może to trwać naprawdę długo, ale warto też uświadomić sobie dzisiaj, że i Bóg przebacza mnie moje własne grzechy i winy. Jeśli z pełną świadomością pozwalam Mu na to, żeby On swoim miłosierdziem w jakiś sposób zmiękczał z dnia na dzień moje serce, to On w końcu przebije się przez to, co jeszcze przynosi mi smutek, żal, niezadowolenie. On przebija się wtedy przez moje poczucie winy, przez mój wstyd, przez mój smutek, który także ja niekiedy mogłem powodować w innych ludziach. I wtedy coraz lepiej będziemy potrafili okazywać przebaczanie wobec tych, którzy także czasami skrzywdzili i nas, mnie i ciebie. W końcu, jeśli naprawdę zmierzasz się z jakimiś konkretnymi urazami, ze złością, z gniewem, przynieś to Panu na modlitwie. Proś Go często, żeby uwolnił cię od złoszczenia się. Nawet jeśli czujesz się czasami usprawiedliwiony. Przebacz osobie, która cię skrzywdziła. Nawet jeżeli nie możesz tego zrobić fizycznie, zrób to w sercu. Niech akt przebaczenia przyniesie ci pokój, pozwoli ci ruszyć dalej, zrobić kolejny krok naprzód, zmienić coś kolejnego w swoim życiu. Panie, pomóż mi zostawić za sobą złość i gniew. Nie chcę odmawiać nikomu miłosierdzia. Ucz mnie, jak mam przebaczać. Amen. Kochani, dziękuję Wam za naszą wspólną medytację i modlitwę nad Słowem Bożym tej niedzieli. Pozdrawiam Was z Dublina, dzisiaj ze kaplicy w naszej wspólnocie tutaj, gdzie jest krzyż oblacki i portret świętego Eugeniusza. Niech on, święty Eugeniusz de Mazenod, przykład misjonarza, prowadzi mnie, nas wszystkich w kolejnym tygodniu naszej działalności, naszego życia, pracy i niech Pan sprawi, że już wkrótce będziemy widzieć się wzajemnie. Z Panem Bogiem wszystkiego dobrego i bądźcie bezpieczni.